Wieża, nie? To nie bierz tego Reinhardta.
Dobra, spróbuję Winstonem na razie.
Szukam jakiegoś dogodnego miejsca dla mojej wieżyczki.
Nie mogę się doczekać, aż zobaczę was wszystkich.
E, zmieściłem się grubasem na znak.
A, ale to ustawiam jakoś defensywnie.
Cześć!
To, to nie jest za dobre miejsce.
No, to było głupi pomysł.
Zanim... Nikt do działka nie będzie strzelał, tylko ciebie zabiją najpierw.
No. Ja mam trzy metry.
Gdzież to działko jest? A, tu.
Nie zasłaniaj mi.
No to łatwo rozwalić to działko. Ale ja mam ping, mnie, mnie przenosi.
Już słyszę Genjiego.
No.
Mam mapkę.
Uwaga. Genji... No, skurwysyn nie padł. Uciekł.
Idę do ciebie, idę do ciebie.
Zabijajcie łaskę.
Nie ma Genjiego.
Dobra.
Wow, wow, wow. Wow, wow, wow.
Dasz mi wieprzu, co zrobiłeś?
Sorry.
Podniosę cię, za chwileczkę.
Co to było?
Uwaga, Genji od góry. Już go cisnę. Padł Genji.
Nie wiem, czy podejść.
Okej.
Medyk padł.
Aha, no to pozamiatane. Cholera. Cofaj, cofaj, Torbjorn, bo cię tam zjadą jak Bu
Łaskę.
Wiem, cofam.
burą sucze. O, już łaska ich kuźwa resa. Już co on tu? Zginął czy się... A, zginął.
Leży.
Ale gdzie wy jesteście? Myślałem, że jesteście na punkcie.
A kto padł? Dlaczego? A ty. Sorki, sorki, ale cię nie podniosę.
Tak, myślałem, że jesteście. Spoko, spoko. Nie, nie, nie musisz.
Nie.
Tylko mi chodziło, że myślałem, że jesteście na punkcie tam.
Zabijcie tą łaskę.
Ej, mapa, próbuj skakać na łaskę i ją ten.
Bomba leci, uwaga. Eee, no.
Podniosę was.
A ta łaska z tyłu się kitra szmata.
No łaska mi się przydała za Torbjornem, kurde.
Ożeż w chuja.
A to wieżyczką chuja mogę zrobić, jak nikt mi nie leczy.
Co?
Witaj łaska
Chcesz to leczyć?
Łas, łaska leży, łaska leży.
Serio?
To mnie nie leczy.
Ej, kurwa, każdy was...
Genji na sek...
Ale to staraj, no bo mówię, to Torbjorna głównie lecz. Bo ja tą wieżyczką mam ulta, kurde.
No co za śmieć mi zwinął sprzed nosa.
Ej, kto padł?
Ten mały karakan.
A ta...
O nie, no!
Ta szmata się trzyma tylko z tyłu i nic więcej. O kuźwa, ale damage. Łaska się trzymała tylko z tyłu i... I czeka na resa.
Nie, o to chodzi naprawdę.
No.
Dlatego ta małpa musi do u nas skakać, albo jakiś...
Mój Boże,
No
O chuj.
Genji!
właśnie się staram skakać za tym skurwysynem, ale Genji mam tu mąci też.
Genji, łaska, uciekaj! Pomóżcie Genji, nice.
No i chuj, zabili mnie.
Nie.
O i pozamiatane.
Kurwa, ten jeszcze.
Się ten się zultował.
O.
Genjiego zastopowałem, no ale już nie zdążyłem tego.
Ożeż kurwa. No nie no. Bez jaj. To co ma...
Fajnie, tak.
No nie.
Torbjorn za tobą. Za tobą, Torbjorn. Uciekaj, uciekaj, mały.
Gdzie to z takimi krótkimi nóżkami będzie uciekał? Robi co może.
Ja pierdzielę.
No, on ucieka, zanim centralnie bomba była.
Fuck. Ilu tam jest naszych? Dobra, mamy tego
Mm.
Ej, malut.
ścierwojada, żeśmy się pozbyli.
Nie, strasznie chujowo gra się Torbjornem, jak nie ma się kurde tarczy.
A chodźcie no. Bro...
A czego nie ma?
Jak nie ma kurde Reinhardta.
Boże.
Reinharda starczą.
To jest straszna chujnia.
To zmieniamy, zmień tego, Torbjorna. Przecież Torbjorn jest takim dobrą postacią, nie trzeba mieć, nie musi mieć tarczy.
Torbjorn jest cholernie przydatny, ale no bez tarczy to jest chujnia.
Jak?
O kurna, wszyscy przyleźli.
Ale wiesz, tracić Reinharda na osłanianie kogoś też jest słabo.
No ta, ale Reinhardt nie musi osłaniać wieżyczki, starczy, że będzie osłaniał cały team.
A ty możesz grać defensywnie, nie zostawiasz tarczy i się chowasz.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Nie no, ja bym cię mógł lecieć, nie, ale tu cały czas mapy.
Znowu ta szmata. Ona jest, nie wiem, niezniszczalna, czy ki chuj się... Skaczek popierdolona za tymi...
Reaper zużył ulta na mnie tylko. <laughs>
Ja cię podniosę, czekaj, dawaj.
O kurwa, ale ich tu jest.
No, ale najlepsze jest jak z dupca ta. Jak łaska z dupca.
Dobra.
Biega jak popierdzielona.
Złomiarz też zużył na mnie
Yy, heala bym prosił, bo zdycham.
No już biegam.
Sekundę, zaraz tam skoczę do nich. O, żebym se
Dawaj.
Leży.
skoczył.
Łaska i Fara leżą.
Super. Okej, ten pedofil z Disneylandu też padł.
Disneylandu. <laughs> Dobre. <laughs>
Pedofil.
No, ten taki, co się tak uśmiecha dziwnie. Złomiarz.
No ten, strach na wyróble.
No. Zwyrodniały.
Pedofil z Disneylandu, poszukiwany.
<laughs> Szmaciarz.
Reaper na... Dawaj mapka.
Łaska leży.
Łaska leży.
Gdzie on to skurwol? A, już ucieka, myśli, że ucieknie. Dobra, po chłopie.
A ci ją zgarnąłem sprzed nosa.
Ha. Ja tak nie mam jeszcze takiej wprawy właśnie w tym, w harataniu z piąchy.
A no, ja też.
No ja też nie potrafię.
Mapa zła.
No pomóż, łaska jest, żyjesz?
Tak żyje, ale... Czekam.
Zabijcie ich.
Lucio zaraz leży, leży, dobra. Zarya idzie w pizdu i teraz łaska ich wskrzesi i do dupy.
Łaska.
O, i elegancko.
Nikogo nie wskrzesi.
To było ładne.
Nice.
W pół drogi prawie.
Mapa porobiła.
Wdowa porobiła.
No, dokładnie.
Wszyscy porobili i tyle.
No też tam parę.
Ja to nie wiem, co się działo. Skakałem jak podupcony, tylko i brałem po pyskach. Tą małpą obesraną.
Ja po tym pierwszym punkcie myślałem, że lepiej będzie im szło, a to...
Wszyscy porobili. Też myślałem, że pocisną nas.
Mm.
Mm.
Ale graliśmy na dwóch tych ofensywnych tanków.
Co to potrzebujemy?
Tanka.
Że tanka to wiem, tylko którego?
Świnie może, albo nie wiem kogo.
Nie, świ świnia to ja nie.
Małpę może.
Małpę albo świnię.
No to
Albo Reinharda to.
No mam. Jak weźmiesz żołnierza, to Reinharda. Ale nie mamy, bez małpy.
To nie, to nie wiesz.
to biorę Winstona.
Eee.
No, ktoś musi tam... A, mamy...
Ej, dobrze grasz Genjim? Ej. Ezechiel.
Oj. Bez Reinhardta jakoś tego nie widzę.
Ej, dobrze grasz tym Genjim?
Ale po co nam Reinhardt, jak on będzie padał, bo nie ma kto za nim iść?
No jak to nie mamy, kurde.
No kto? Powiedz mi kto.
No i tak będziemy biegać każdy sobie, nie?
Dobra.
To Reaper ma chodzić za Reinhardtem?
Ej, Reaper to taki, że ma ich flankować.
No. A tak mamy dwóch flankerów, ej.
Macie. Wymieniać mi,
Ja, ja
No niby tak.
kurde, wdowę.
bym zmienił tego Genjiego. Taką wdowę chyba taką.
Wymieniać tą wdowę.
No.
To co, Winstona zamienić na Zarię jakiegoś...
O, teraz dobrze jest.
No i git.
Beze mnie jest dobrze, tak? <laughs>
No być.
To nie będzie Winston, czy, czy nie?
Nie, na, pew na pewno musi być...
Genjiego mają.
No to biorę Winstona.
Mamy, mamy mapę.
Będzie odbijał pociskiem.
To biorę Winstona. Skurwiel. Już nam tu osrał z drugiej strony drzwi. Niewychowany wieśniak.
Farah, gdzie jesteś? A, tu.
Jadę na pełnej piździe do nich.
Dawaj cash, jump.
Uuu, Bastiona mają.
Bastiona z Reinhardem.
Nie wiem, czy mi się uda jakoś tam wskoczyć w ogóle, bo już mi złoili życie.
Heal, heal dla Reinhardta.
Ja tu skasuję tę tarczę.
Tu by się zdało, wiecie co? Złomiarza wziąć na chwilę, żeby im ściągnąć to.
Genjiego mają tutaj. Z prawej strony Genji. Z prawej strony Genji. Dalej im zniszczę tą wieżyczkę, spoko.
Ej, ej, teraz już tego, Bastiona.
Ej, Fara, dam ci ten, to. Chowaj się, cofaj się.
Żołnierz, wiesz co, zaczekaj.
Wieżyczka leży.
Żołnierz.
Wieżyczka leży im.
Eskiel, chodź tu.
Dobra, wieżyczka leży, ale jeszcze bastion, nie?
Leży.
Poczekajcie sekundę, zaraz bastiona odetnę tym.
Leży, leży.
No i...
A, leży, okej, elegancko.
Ej, pas nie jest O P.
Yy...
Jak nabiegnę ciebie.
Obity gen.
Łaska już wskrzesiła, no ich po ptokach.
Mapa musi priorytet brać ten. Właśnie.
Dobrze, chociaż mnie tylko zabił.
Genji na plecach.
Mapka, cofnij, dam ci chwilę.
Łaska leży.
Lucio idzie do piachu. I poszedł. Zaraz się go... Zaraz go dopadnę, sekundeczkę.
Na dachu jest tam
Postaram się. Mam nadzieję, że on spierdzielił. Ja pitole, nie widać go.
Reinhardt nie jest padł.
Nie ma.
O, żeż kurwa.
Ej, ten Genji na pewno chyba.
Genji za plecami. O ja pierdzielę. Wskoczyłem do góry, a tam bastion na tym.
Nie ma Bastiona.
Ja pierdoszę.
Fara, chodź do góry.
Bastion na dachu.
Plecy.
Fara do góry. A!
Nara.
Ge... Winston, zabij tego Genjiego.
No to teraz to zabił mnie bastion.
Aj. A leży para.
Ale już biegnę.
Łaska leży.
No i widzicie, zajebiście.
No zginąłem i od razu idzie lepiej.
Uważajcie, ulta odpalił Bastion.
No, jedzie ciąg ten.
No, okej.
Czołg. Czołg.
Dobrze, niech się wystrzela.
Zaraz się go pozbędziemy. Jezu.
Lucio leży.
Ole mu wlazłem, kurde.
Bastiona.
Leży.
Genjiego. Zaraz, okej. Kurna, uciekł mi.
Dawaj.
Dobra, po Genjim.
Dobra, myślę, że nie by...
Ej, Reinhardt, przyjmij trochę damage, naładujesz ulti. Bez tarczy, Reinhardt.
Dobra, teraz szukamy tego bastiona, nie? Bo się gdzieś skitrał.
Nie mamy tu.
Bastiona zniszczyłem, to gdzieś,
Tak?
A mapa, idź, przyjmij damage trochę.
Okej.
gdzieś będzie dalej. Jest do góry. A nie, nie to było.
Nie wiem, jak oni są cięcy. Ja sobie tak stoję tym Reinhardtem, kartę ładunek.
Oni chyba sobie odpuścili.
O, kuźwa. Dobra, odepchnąłem ich na trochę, co prawda mnie zabili, ale ich odepchnąłem. To najgorsze zagranie meczu mogłoby być.
Ej, Bastion zostawił. Ej, Bastion zostawił.
Nie ma Bastiona.
Nie ma Bastiona.
Nie ma jeszcze, nie, nie. Troszkę ich tam zatrzymałem.
A położyłem, kurde, ich na ziemi. Weź się z tego dachu by zeskoczyli.
Pomocy! Fara, pomóż mi.
Aj, wdowa.
Lecę, pędzę, bo widzę Genjiego.
Dobra, Ej. Chodź, chodź, chodź.
Gdzie on, skurwol, jest?
Ej, razem po kolei, razem idźcie. Nie, nie sami.
Ej, Fara, jak masz mało, to się cofaj do tego.
Razem. Pomóż łasce jej.
Znaczy, jak ja padłem tak samo.
Dobra, wdowa leży.
Reinhardt, plecy.
O skurwysyn! Uwaga na tego Bastiona, bo się czai za winklem.
O, ja serio. Ty podniosłem dwóch.
Ja pierniczę, jaki damage.
A, nie zdążyłem.
Uf, dzięki.
W sekundę. Uwaga na tego Genjiego.
Puszczaj, żołnierz. Nie no, Winston.
O, ile on ma życia? Genji ma życia, kurwa, z dziesięć.
Zabity Winston Gigo. Bo oni się teraz...
Patka leży, ale wskrzesiła Reinharda.
To oni teraz tak się blokują. To nie musimy pchać. Co się dzieje? Oni sami. No nie mamy Ricarda teraz nie pchniemy.
Chętnie bym cholera... Kurna, jaki damage.
No mamy Reinhardta, kurwa, jak ja co dwie sekundy padam, bo na mnie ulty
Cofaj, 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 cofaj!
No.
lecą. Sorry, Gregory, kurde, znowu.
Ja... Nie pierdolę tego Genjiego. Winston. A jest to jest.
Nie no, jeszcze tu jest.
Skoczyłbym tylko, że mnie pocisnął jak szmatę i tak, bo trzyma się na razie z tyłu.
Razem. Nie pchałem.
Nie, musimy bez musimy bić raz i tyle. Mam ulti ten.
Gdzie Bastion jest? Gdzie Bastion jest?
Masko.
Nie wiem gdzie jest, ale ci... Ale Genji tu jest.
Ej, słuchajcie z Reinhardta, idźcie sama Reinhardta, mamy poczuć Reinhardta, nie?
Za Reinhardem.
Ale skurwol z tego Genjiego, z dupca przede mną cały czas.
Dwa. Oni sam do, ginie i nie mam później tanka.
Gdzie on jest?
Nie ma Bastiona.
Pchać, pchać, pchać.
Dobijcie Reinhardta.
Podniosłem.
Genji odpalił ulta.
Dawaj.
Za wami, za wami jest Genji.
No i...
Kurwa, jeszcze wskrzesiła. Dobra, elegancko. No i Genji zapchlony
A,
Genji
kurwiel.
Pomóżcie!
Ja pierdolę.
Dobra, dobra, nie ma ich.
Dobra, leży.
Okej.
No, brązowy medal, ja pierdolę.
Para.
No i widzicie, przydał.
No i git. Elegancko.
snajperem.
Dwa goldy.
No.
<laughs>
Chujowo, a był złoty.
Tylko w obraz- ja w obrażeniach mam tylko golda.
Ja miałem tylko...
Dziękuję.
I G J.
Boże.
No na koniec zultowałem tutaj.
Ale snajper to chyba...
A żeś dobił to, co ja po...
Czyli generalnie ten. Za aimbota dostałeś zagranie meczu.
<laughs> Jak się skampił z tyłu.
O ty złodzieju.
<laughs>
Żeś zabrał wszystko, co położyłem młotem na ziemię.
<laughs>
Nie no, już wcześniej Bastiona zdjąłem.
Docencie lecz leczącego, no. No docencie go.
To doczęcie.
Ej, no serio. Ej, teraz gram tankiem.
Do, dobrze pęto opierdalał.
Nie, gram D P S-em.
O, weszło.
Dostał piątą. <laughs>
<laughs>
Zabici przy celu brązowy medal.
Ja mam zabici przy celu i likwidację, dwa złota.
Ja też.
Ile mieliście kili?
O, portret.
dwadzieścia jeden.
Jeden.
Ła. Ła.
Jeden?
No.
No i nie ma was, Boże,
A ja mam
No ja ani,
jakie chujowe to jest.
level.
ani pół levela nie wbite.
O ja, mi weszło.
Boże, jak chujowe.
Jedna czwarta.
Ja tak samo.
Ja dostałem tak z osiem centymetrów.
Ja pierniczę. To jest jakieś nieporozumienie.